piętnastego kwietnia rozstrzygnięto trzeci konkurs fotograficzny Ptaki w polskim krajobrazie jesienno-zimowym, organizowany przez Ostrowskie Stowarzyszenie Ludzie z Pasją. Z roku na rok konkurs cieszy się coraz większym zainteresowaniem. W pierwszej edycji zgłosiło się dwudziestu dziewięciu uczestników, a w tym roku wpłynęło siedemdziesiąt trzy prace. Oceniała je komisja w składzie przewodniczący Paweł Cieśluk, nauczyciel biologii i miłośnik ornitologii oraz członkowie Tomasz Jagiełło, zawodowy fotograf, i Maciej Cmoch, biolog i fotograf przyrody.
Wśród autorów byli zarówno uczniowie, jak i osoby dorosłe. W tym roku troszeczkę ten regulamin też jak gdyby został tak sformułowany, że zaprosiliśmy do, do konkursu również osoby z powiatów sąsiednich. Na razie tak troszeczkę próbujemy, że tak powiem delikatnie wychodzić poza, poza powiat ostrowski. Na razie są to powiaty, powiaty sąsiednie.
Na konkursowych fotografiach można było ujrzeć między innymi sikorki modraszki, bogatki, wróble domowe, mewy, łabędzie, kaczki krzyżówki, dzięcioły, myszołowy, również gawrony, jemiołuszki, bieliki i orzechówki. Jury zdecydowało się przyznać dziesięć wyróżnień i dziesięć nagród głównych. Miejsce szóste zdobyła Justyna Brzostek z Broku oraz Julia Nietubyć z Ostrowi Mazowieckiej. Miejscem piątym nagrodzono Piotra Browińskiego z Warszawy, czwartym Aleksandrę Zdanowską z Ostrowskiej Dwójki. Trzecie miejsce zajęła fotografia Marcina Kuczyńskiego z Ostrowi Mazowieckiej. Drugą pozycję przyznano ex aequo Olafowi Spinek ze Szkoły Podstawowej numer jeden w Ostrowi, Ewie Zadrodze, mieszkańce Ostrowi, Sławomirowi Stepczyńskiemu z Łętownicy oraz Jerzemu Chromińskiemu z Małkini Górnej. Trzeci konkurs fotograficzny wygrała praca Karola Grabowskiego, ucznia Ostrowskiej Jedynki.
Gratulujemy. Rzeczywiście orzechówka.
Podziękowania za pomoc swoim wychowankom odebrali pedagodzy i opiekunowie uczniów. Wszystkie nagrodzone zdjęcia można oglądać na stronie internetowej Stowarzyszenia Ludzie z Pasją.